Możemy mieć zielonkawe, jak mówiłem. Właśnie takie. No i nam teraz powstaje właśnie taki pokój. No więc teraz zrobimy nam skrzynkę. I weźmiemy to, odkładamy na swoje miejsce. I bierzemy, nie to, bierzemy teraz ramkę na przedmiot i inne sadzonki, bo wyglądają o wiele ładniej. No i tak skromnie też. Dobrze, i one będą służyć nam jako, jako, hmm, jakby to powiedzieć, będą nam służyć jako obrazy. O, dokładnie. I teraz bierzemy tak. No i oto nam powstaje. Dobrze, teraz możemy dać jeszcze nasz ul-, mój ulubiony przedmiot. I nie ulubiony, ale ja uwielbiam na przykład brać zegar i wstawiać go do tego i on pokazuje czas. No więc tak oto wyglądał nasz poradnik. Mój poradnik. Nie wiem, jak to określić. Po prostu tutorial, jak zrobić domek muchomorek. No więc możecie zostawić kciuka w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, jakbyście chcieli. Dziękuję. No więc możecie się pochwalić waszymi wystrojami, jak to wam wyszło na moim Discordzie. Znajdziecie go w opisie. No i co? Pa!